Witam w czwartym odcinku warsztatów malarskich Akwarela Sztuka Kapryśna. Dzisiaj spróbujemy się przespacerować od realizmu do abstrakcji. Jeśli już znudzą się nam kwiatki, dmuchawce, pejzaże malowane w sposób realistyczny, spróbujemy zabawić się samą techniką i zobaczymy, gdzie nas poniesie wyobraźnia. Spróbujmy pomyśleć o akwareli pejzażowej trochę w sposób abstrakcyjny. Te dmuchawce już w tym kierunku zmierzają, ponieważ nie są przekazem dosłownym. Ważniejszy tutaj był sposób prowadzenia wody z pigmentem, ważniejsza była własna wyobraźnia i przypomnienie sobie, jak wygląda przestrzenność w pejzażu, na polu dmuchawców na przykład. Taki pejzaż morski z bardzo groźną chmurą na horyzoncie, z prześwitami słońca, z wodą, która odbija ten prześwit, też wydaje się, że już zmierza w kierunku abstrakcji. Nie przedstawiamy tutaj w sposób dosłowny ani fal. Podobnie przy tych malwach, też jest to tylko impresja na temat malw, zapamiętanych, wyobrażonych. Niedosłownie naśladujemy wszystkie płatki, wszystkie listeczki, pączki, tylko doprowadzamy do niemal abstrakcyjnej plamy z użyciem akwareli i tuszu. Tutaj ten żółty tusz i sepia dały przepiękne efekty, ponieważ łączą się z akwarelą w sposób swobodny, szeroko prowadzonym pędzlem z dużą ilością wody i efekt jest też niedosłownie naśladujący rzeczywistość, tylko stwarzający impresję na temat malw szalejących na wietrze w jakiejś świetlistej przestrzeni. Można oczywiście parę detali dołożyć.
Tutaj mamy przykład pejzażu monochromatycznego z użyciem tak zwanego sap green, zieleń turkusowa. Ona pięknie się rozchodzi z dużą ilością wody. Użyłam tutaj też żółci wołowej, żeby rozłożenie pigmentu było bardziej jednakowe. Na mokro, mokrym na mokro. I spróbujemy teraz dokończyć. Ten fragment, gdzie widać przebielenie na samym środku, to jest po prostu zabrana woda tutaj suchym pędzlem i powstało na płaskiej zieleni rozjaśnienie. Moczymy jeszcze raz. Można od razu z farbą, z pigmentem, ponieważ pod spodem jest w wodzie już tej, która wyschła na obrazie, żółć wołowa. Ona powoduje, że w dalszym ciągu będzie działać i woda z farbą będzie się dobrze rozpływać. Pilnujemy, żeby spływająca woda nie robiła nam przypadkowych zacieków. Celowo utrzymuję w lekkim pochyleniu obraz na sztaludze, żeby właśnie pigment się rozpływał. Półsuchym pędzlem znowu wybielamy jasną poświatę na wodzie. Próbujemy wzmocnić kolor w kilku miejscach. W dalszym ciągu sprawdzamy, jak woda reaguje z pigmentem. Wzbogaca nam się tonacja coraz bardziej. Nie boimy się dokładać większej ilości pigmentu. Można innym pędzlem zmienić pędzel. Pamiętając, że operujemy cały czas tym samym kolorem ciemnej turkusowej zieleni, można ją odrobinę wzmocnić kolorem indygo, żeby złapała więcej głębi. A dla miłośników detali to odrobinę jeszcze wzmocnienia pigmentem jakiegoś tam minimalnego ruchu wody, który w tym mokrym podłożu lekko się rozpłynie. Ci, którzy lubią mały detal, mogą dla urozmaicenia całego pejzażu wodnego dołożyć sobie maleńką łódeczkę w sposób wręcz symboliczny. Nie zastanawiamy się nad szczegółami, z takiej odległości szczegółów nie widać.
Pamiętajmy również o odbiciu w wodzie, gdzieś ta łódeczka swoje ma tam lekki brązik, malutki. I czym teraz zrobić biały żagielek? Najlepiej trzeba poczekać na wyschnięcie. Na mokro nic tutaj nie zdziałamy. Tutaj jest zaczęty obraz również z żaglówką, zaczęty od samego początku dużym pędzlem i kartą kredytową. Przy malowaniu dużym pędzlem i kartą kredytową unikamy bawienia się w detale, które by stworzyły trochę zbyt naiwne nasze wyobrażenie o rzeczywistości. Karta kredytowa i duży pędzel powodują lepszą organizację malarskich efektów. Tutaj używamy cały czas też turkusu z indygo. Pogłębiamy kolor, szukamy, próbujemy stworzyć scenę w miarę tajemniczą, ponieważ i karta kredytowa teraz próbuje nam wyregulować opadające plamy, tworzy dodatkowy efekt struktury obrazu, lekkie zadrapania, zbieranie i przesuwanie pigmentów w różne strony, tam gdzie one wydają się nam bardziej potrzebne. Można wzmocnić kolor wręcz maczając kartę w żywej farbie i później leciutko ją rozwadniając, jak gdyby w kierunku odwrotnym. Najpierw farba, potem woda. Na bieli żagla utrzymywany jest cały czas biały papier, leciutko zmoczony rozrzedzonym pigmentem. Od razu mamy stworzone tam wrażenie jakiegoś półcienia. I jeszcze raz próbujemy dołożyć żywej farby, żywej sieny palonej i w odwrotną stronę rozpuszczamy farbę bezpośrednio na obrazie. Odbicie, pamiętamy o odbiciu. Siena palona z niebieskościami bardzo dobrze się łączy.
Nie bawimy się w dosłowne rysowanie masztu, wydobywanie kontrastów, wszystko przy pomocy karty. Sugestia jest ważniejsza niż czysty ruch pędzla naśladujący rzeczywistość. I w ten sposób na pół abstrakcyjna powstaje nam wizja tajemniczego żaglowca gdzieś na jeziorach. Było cały czas kartą, można także użyć pędzla, jeśli nam się zbyt twarde wydają linie. Teraz, gdy praca zaczyna wysychać, zastanówmy się, jak powrócić do lekkiej bieli tam, gdzie miała być piana. Znów nieoceniona może się okazać biała pastela, tylko i wyłącznie na suche. Nie przejmujmy się falowaniem. Półwilgotną pracę możemy włożyć pomiędzy biały papier i ciężkie księgi na przykład. Unikajcie przekładania gazetami, bo litery mogą się Wam odbić. I próbujemy miękkimi ruchami wybielić jeszcze te miejsca, które chcemy, żeby znowu powróciły jako biel. Nie za dużo, bez przesady. Błyski na wodzie. Tę biel też tylko i wyłącznie sugerujemy, nie przesadzamy, bo wszędzie przesada będzie szkodliwa. Stwarzamy na obrazie po prostu nastrój. To nas bardziej interesuje niż dosłowne odtworzenie żaglówki. I na zakończenie, gdy jeszcze za mało czujemy, że jest tam kontrastu na pierwszym planie z zielenią trawy, zarośli, można również wykorzystać ciemny pastel, granat, może niekoniecznie czerń, tu pasuje bardziej granatowy pastel, jako delikatne wykończenie. Oceniamy, czy obraz skończony. Tu jest podobny stateczek widmo wykonany taką samą metodą kilka lat temu. W zasadzie tutaj nie użyłam ani jednego ruchu pędzla. Cały czas jest tylko i wyłącznie karta kredytowa, swobodnie biegająca. Praca jest skończona, a ta praca już wyschła, więc również możemy tym pastelem olejnym, kryjącym albo suchym, można i suchym również, na bardzo już wysuszoną pracę dołożyć lekką biel, żeby widać było w większym kontraście żaglówkę na tle ciemnej wody. Małym rigierem można sobie jeszcze popracować nad detalem.
A tu mamy jeszcze to samo drzewo i impresje związane z tym znanym nam już z drzewem z nadmorza. Ono się powtarza w moich akwarelach wielokrotnie, ale teraz spróbujemy stworzyć pejzaż bardziej wyimaginowany przy pomocy tuszu niebieski, czerwony i żółty. Trzy podstawowe kolory, które na mokrym papierze pięknie się zlewają i stwarzają wspomnienie naszej nadmorskiej skarpy. Najważniejsze jest tutaj, jak łączą się ze sobą kolory. Gdy jeszcze dołożymy czarnego tuszu, który wytwarza cienie, fantastycznie tworzy się granulacja. Podobnie tutaj chciałam stworzyć tuszem pejzaż z zachmurzonym niebem. Wykorzystałam grozę zjawiska, szary tusz i lekki błękit sepią i żółcią stworzyły interesującą strukturę ziemi i znowu połączenie z lekkim rysunkiem, patyczkiem, tuszem czarnym. Czarny tusz wytwarza tutaj nastrój. Jeszcze bardziej abstrakcyjny jest ten pejzaż, który powstał dosłownie z kilku plam i rysunku sugerującego jakieś zjawiska na ziemi. Linia czarnego tuszu rozmywa się w intrygujący sposób, tworząc fakturę na powierzchni obrazu. Znowu tylko trzy kolory: żółć, sepia i niebieskość. Pola, sugestia perspektywiczna przy pomocy paru linii. Wytwarzają się też intrygujące tutaj plamy dzięki połączeniu tuszu czarnego z kolorowymi tuszami. Lawowanie to podstawowa technika przy akwareli i przy tuszu. A tutaj próba ucieczki od malowania w zbyt naiwny sposób listeczków. Wziąć na akwarelę, nałożyć liść pomalowany farbą, suchy liść, dobrze wyżyłkowany, żeby było widać strukturę, i robimy sobie taką kompozycję bez zastanawiania się, bez malowania pojedynczych detali. Tusz jest bardzo wdzięcznym środkiem malowania, ponieważ właśnie przepięknie ze sobą się łączy. W wodzie, w połączeniu z wodą nabiera obraz charakteru. Tuszu czarnego nie należy wykorzystywać zbyt dużo, bo się po prostu praca zabrudzi. To są tylko małe dotyki cienkim piórkiem Tradycyjnym stalówką osadzoną na obsadce lub patyczkiem. Najważniejsze, żeby ręka pracowała swobodnie, bez myślenia o pojedynczych detalach. Tutaj mam dwie, jedne z moich ulubionych prac, zrobionych dwoma kolorami tuszu, sepią i turkusem, zielonym turkusem, na wodzie, na pomoczonym papierze, ale nie za wielkich ilościach tej wody. Swobodnie sugerujemy pejzaż wodny z kawałkami nieba, drzew. Trzeba pamiętać, że by naśladować wodę, trzeba używać ruchu piórka czy patyczka poziomego, no a tam, gdzie gałęzie, to też naśladujemy rzeczywistość przez odpowiedni kierunek używania narzędzia. Bardziej nam chodzi o sprawdzenie, w jaki sposób nasza technika, której używamy, pokazuje nam swoje możliwości. Przypadek i precyzja są dwie jednocześnie metody łączenia i pracy naszego narzędzia, które nie bawi się w dosłowne odtwarzanie rzeczywistości, tylko przede wszystkim jest to pewna impresja i sposób wyrażania naszych emocji na temat przyrody. Nie boimy się przechylać naszą pracę, ukierunkowujemy rozpływanie się wody, sprawdzamy jednocześnie, jak ze sobą łączą się kolory, jaką strukturę tworzą. Sprawdzamy, jak pracuje się tuszem na wilgotnym podłożu. W tych okrągłych buteleczkach jest rodzaj piórka rurki, w którą wchodzi większa ilość pigmentu i patrzymy, jak pracuje sam tusz. Tusz też ma swoje kaprysy. Próbujemy go ujarzmić, sterując go tam, gdzie jest nam określona plama potrzebna. Uważajmy przy rysowaniu gałęzi, starajmy się naśladować same gałęzie, tak jak rosną, od miejsca skąd wyrastają, do góry ciągnąc lub też i na dół, w zależności od tego, w którą stronę chcemy tę rosnącą gałąź namalować. Zawsze od miejsca wyrastania z grubszej gałęzi do powietrza. Wtedy linie wyjdą delikatniejsze. Żółć w tuszach chińskich jest bardzo świetlista. Uwielbiam ją używać, ponieważ od razu widać czystość koloru, mocne nasycenie.
Czerwony tusz jest bardzo jaskrawy, trzeba uważać, żeby nie przesadzić. I teraz włączamy kontrolę, nadmiar wody usuwamy, tylko pomaleńku, żeby pigmentu nie usunąć za dużo. Zaszalejemy teraz z eksperymentem prawie zupełnie abstrakcyjnym. Pomoże w tym duży pędzel i monochromatyczne, prawie że monochromatyczne utrzymanie tonacji na obrazie. Uciekając od dosłowności, wykorzystujemy stary pędzel sztywny, szczeciniak. Jest on w stanie zasugerować jakąś zieleń. Oczywiście można i gąbkę spróbować w tym momencie, tylko przy gąbce trzeba uważać, żeby nie powstawały zbyt jednakowe plamy, zresztą przy pędzlu również. Na tej pracy też spróbujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Ta część tutaj troszeczkę wyszła zbyt jednakowo, można poprawić, można zostawić, można siknąć wodą. Wracając tutaj, używamy żółci chromowej, która lekko kryje i pięknie się rozpływa w tych turkusach zielonych. Z nadmiaru farby można ściągnąć patyczkiem, stwarzając sugestię gałęzi. Równie dobrze można tyłem pędzla to zrobić. Można zaostrzyć sobie jeden pędzel w stronę drewienka i wykorzystać go jako rysik. Poszukamy kontrastu. Kontrast dużym pędzlem. Kartą kredytową jeszcze znajdujemy parę struktur w zieleni.
I tak oto stare zdjęcie ze skarpy nadmorskiej służy nam cały czas jako inspiracja do kreowania pejzażu. Podobna sugestia tego starego drzewa w tonacji ciepłej, w dwóch kolorach, z odrobiną ciemnego czarnego tuszu chińskiego. Tu w paspartu sprawdzam, czy jeszcze by nie trzeba dołożyć kilku ruchów pędzlem dla uzupełnienia kontrastów. Zawsze mówię, że dobrze jest wiedzieć, kiedy skończyć, żeby obraz nie doznał przesady. Lepiej namalować mniej niż za dużo. Ważne, by w kreowaniu takich abstrakcyjnych pejzaży stworzyć jakiś nastrój i to jest nasz sukces, jeśli umiemy nazwać, jaki nastrój został tam stworzony. Malując, nie bójmy się kreowania. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku.